A nigdzie lepiej niż tu, a nigdzie lepiej niż tu, a nigdzie lepiej niż tu. Let me hear you sing.
Dzień dobry, drodzy Państwo. E, witam w drugiej części naszych koncertów na plaży Jarmarku Świętojańskiego z okazji Święta Wrocławia. Są to koncerty, które Fundacja Paliwo Artystyczne przygotowała dla Państwa we współpracy z naszymi wspaniałymi wrocławskimi artystami, takie perełki naszej wrocławskiej sceny muzycznej. W tamtym tygodniu wystąpiła dla Państwa Alicja Janosz, Michał Bober, Bartek Deryło, a w tym tygodniu mamy kolejną piękną serię artystów. Dzisiaj wystąpi dla Państwa Natalia Szczypuła i towarzyszy jej dzisiaj Kuba Kęsy, również wspaniały artysta.
Mama, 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 mama. Drodzy Państwo, witamy serdecznie. Bardzo dziękuję za piękną zapowiedź, Aniu. Dziękujemy bardzo za zaproszenie na to piękne wydarzenie. Świętujemy Wrocław, nasze piękne miasto. I tutaj moja prośba taka do Państwa, żebyśmy wspólnie razem dzisiaj stworzyli ten koncert i wspólnie razem dzisiaj cieszyli się muzyką. Mamy dla Państwa kilka melodii autorskich i zupełnie nową, napisaną na tą okazję piosenkę, ale o tym za chwilę. Na razie poprosiłabym o Państwa dłonie i coś takiego na przykład. Dzisiaj gramy w duecie, akustycznie, bez perkusji, także wszelkie perfus- perkusyjne zabiegi się przydadzą, będą na wagę złota. Zapraszamy i jedziemy. Every time I see you walking by, I say, Mama, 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 mama. Gotta show you that I'm really worth your time, boy. Just look into my eyes. Gorgeous creature, won't you promise you will only try? Try to, try to, try to, try, try to get to know me better and discover what lies in my mind, my mind. Won't let you walk away, walk away, walk away before you let my name. Just listen to all those pretty things I've gotta say to see who I am. Won't let you walk away, walk away, walk away. I'm gonna make you stay to show you that it is worth a while to take a chance, take a chance. I uwaga, pierwsze zadanie wokalne. Mama, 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 mama. Spróbujmy.
Mama, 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 mama,
Pięknie. Mama, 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 mama. I don't know what's got it into me. I just can't la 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 la. Thinking about you all the time, can't forget your perfect smile. It's etched on my mind, baby, baby, my whole world revolves around you now. Na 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 na, Let me show you that I can love you till the end of time, of time. Won't let you walk away, walk away, walk away before you let my name. Just listen to all those pretty things I've gotta say to see who I am. Won't let you walk away, walk away, walk away. I'm gonna make you stay to show you that it is worth the while to take a chance, take a chance.
Just close your eyes and let it be. Open your mind, open your heart for me.
Subskrybuj mój kanał YouTube, naciśnij dzwoneczek w opcji powiadomienia o wszystkich filmach. Tutaj także transmisje na żywo, ewentualnie na moim kanale Twitch T V.
Utwór znowu po polsku i to jest utwór, drodzy Państwo, bardzo wyjątkowy i specjalny. Już mówię dlaczego. Dlatego, że jego jeszcze nie ma w sieci. Poprzednie utwory, które Państwo słyszeli, można znaleźć na Spotify, na YouTube i tak dalej, i tak dalej, a ten będzie już niedługo, bo w lipcu. Także taki przedpremierowy tutaj występ. Przedpremierowo zagramy dla Państwa tę piosenkę akustycznie dzisiaj, bo dzisiaj tak dla, dla Państwa gramy. To jest ten układ, drodzy Państwo, właśnie. Ale to nie cały czas właśnie, to są takie odstępy. Okej. Teraz nie. I tu. Trzy. Mamy to, spróbujmy. No, ja mówię, że trudno, musieliśmy ćwiczyć.
Mamy? To jedziemy. Dni bez twoich słów już nie znaczą nic. Kiedy do mnie mówisz, zaczynam żyć. Pod płaszczem codzienności pulsuje rytm. Nie, nie, nie ma mnie dla świata, gdy jesteś ty i czuję cię obok. I mogę cię objąć i dobrze mi z tobą. Mają państwo co? I nie chcę nic więcej, gdy jesteś, to serce zaczyna bić gęściej. Pytam, bo ja się gubię, więc chcę tutaj pomocy troszkę. Kiedy jesteś ze mną, zaczynam czuć. Trzymaj mnie przy sobie, przy sobie znów. To ten stan, ta chwila, teraz i tu. Nie chcę, żeby minął, bądź zawsze mój. Na tą okazję stworzyliśmy też zupełnie nowy utwór o Wrocławiu, ale jego zostawimy sobie na deser, jeśli Państwo pozwolą, czyli za chwileczkę. A na razie utwór Z tobą, który również gdzieś tam w sieci krąży, mogą go Państwo kojarzyć z takiego programu. Lubię smak Twoich słów, nawet tych niewypowiedzianych. Proszę mów do mnie, mów słowami otul mnie. Światła miast, milion bzdur. Lepiej mi z tobą niż bez ciebie. Może tak miało być, zapisane było nam między wierszami słowom cię. Możesz tu zostać ile chcesz, zwolnimy razem czasu bieg, bo chcę być mm, blisko obok ciebie, dzielić z tobą sen, budzić się przy tobie, tobie, tobie jak dziś. Chcesz, to ci opowiem wszystkie te historie, w których jestem z tobą, z tobą, z tobą, jak dziś, yeah. Tylko z tobą, z tobą, z tobą, everybody sing. Z tobą, z tobą, z tobą, pięknie. Z tobą, z tobą, z tobą, z tobą, z tobą, z tobą, jeszcze raz, z tobą, z tobą, yeah. Z tobą, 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 pięknie. Obudź mnie, zanim ktoś znajdzie nas niedopowiedzianych. Brak mi tchu, słów mi brak, gdy odczuwam każdy dźwięk. Proszę mów do mnie, mów, tak jak ty, tylko ty potrafisz. Spijam znów z twoich ust każdy nowy wers. Mogłabym sama, a nie chcę. Przy tobie lepiej niż wszędzie. Nie muszę mówić, bo jesteś.
Blisko obok ciebie, dzielić z tobą sen, pani zna, budzić się przy tobie, tobie, tobie jak dziś. Chcesz, to ci opowiem wszystkie te historie, w których jestem z tobą, z tobą, z tobą, jak dziś. Yeah. Everybody sing z tobą, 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 jeszcze raz, z tobą, z tobą, z tobą, yeah. Z tobą, z tobą, z tobą, z tobą, z tobą, z tobą. A teraz my będziemy cichutko i państwo bardzo głośno. Uwaga, trzy, na, a, go, z tobą. Z kim? Tak jest. Blisko obok ciebie, dzielić z tobą sen, budzić się przy tobie, tobie, tobie jak dziś. Chcesz, to ci opowiem wszystkie te historie, w których jestem z tobą, z tobą, z tobą jak dziś. Jeszcze raz na z tobą, z tobą, yeah. No brawo dla was. Ja patrzyłam, że pani znała tekst cały. Może to nawet ja nie znam całego. Bardzo się cieszę i bardzo mi miło i dziękuję wam, kochani, bardzo za piękne przyjęcie nas tutaj.
Opowiedz, jak ten utwór powstawał, bo może ja powiem o drugiej zwrotce, która została napisana w taksówce, jak jechaliśmy tutaj. Także
Ale to nie ma znaczenia, to ważne, że z serca, drodzy Państwo.
nie, to jest super moim zdaniem.
Bo ja mam tak, kochani, mogę jeszcze chwilkę pomówić? Bo ja bardzo lubię tak Państwa poznawać. Zaraz przejdę w ogóle, porozmawiamy sobie ze wszystkimi teraz tutaj, przepraszam, że tak przez mikrofon. Ale chodzi o to, że ja uwielbiam pisać piosenki, jak mam taki deadline, że piosenka musi być na przykład na jutro. <laughs> Także on się bardzo często tutaj przewija. I tutaj też wszelkie per- perkusyjne zabiegi, drodzy Państwo, można o krzesełko, można tupnąć nogą o filar. Chyba się nic nie powinno stać. Ej. Mm. Ej. Uwaga. Nasza opowieść o Wrocławiu. Okej. Śpiewa mi bezustannie, a szeptem dnia obezwładnia, a szturmem bierze w objęcia, a gubię się w tych zaklęciach. Piszę wiersze ze stalni, a szumem ulic chcę zwabić, a kocha sercem z kamienia, a To nie w moich westchnieniach. A. Bardzo dziękujemy za zaproszenie. Pro, Paweł Prochota, Ania Jur, Fundacja Paliwo Artystyczne. Kochani, zaobserwujcie ich, robią piękne rzeczy tutaj dla nas we Wrocławiu. Bardzo, bardzo wam dziękujemy. Zapraszamy jutro i pojutrze też tu grają wspaniali ludzie. A na koniec, czy możemy razem wspólnie wykonać ten refren? Nigdzie lepiej niż tu. One, two, a one, two, three, sing. Nigdzie lepiej niż tu, a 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 nigdzie lepiej niż tu. Nigdzie lepiej niż tu, a nigdzie lepiej niż tu. No pięknie, bardzo dziękujemy, Kuba Kęsy, wspaniały, dziękuję ci.
Natalia Szczypuła!
Dziękujemy bardzo, bardzo, bardzo.
Subskrybuj mój kanał YouTube, naciśnij dzwoneczek w opcji powiadomienia o wszystkich filmach. Tutaj także transmisję na żywo, ewentualnie na moim kanale Twitch T V.
Jutro o dziewiętnastej wystąpi dla Państwa Ola Turoń, a w piątek Ania Kłys również o godzinie dziewiętnastej. Święto Wrocławia, Fundacja Paliwo Artystyczne dla Państwa. Zapraszamy na koncerty oraz jednocześnie w ramach Święta Wrocławia na wystawę Artyści Wrocławia, pisarze i poeci na ulicy Świdnickiej koło hotelu Monopol.